Hej, siema! Zobaczcie sobie mojego dronika. Ten film nagrywam dla tych, którzy chcieliby sobie kupić pierwszego drona, ale szkoda im wyrzucić na przykład, nie wiem, dwa tysiące na jakiegoś D J Mavica czy na innego takiego wypasionego drona. Dlatego polecam wam, tutaj go widzicie, właśnie sobie latam nim. Mm, polecam drona Chińczyka S G dziewięćset sześć. Fajnie lata, mocny ten dron jest dosyć bardzo, bo można do niego podpiąć nawet tą kamerę trzysta sześćdziesiąt stopni. E, ona się nazywa Insta trzysta sześćdziesiąt i on ją udźwignie bez problemu. A teraz jeszcze zobaczcie sobie, jak ten dron kręci filmiki. To jest w takiej rozdzielczości, w jakiej on, e, właśnie kręci, bez żadnego przerabiania. Także jak ktoś chce, e, niedrogiego, a w miarę fajnego drona, no to S G dziewięćset sześć można brać.